Jeszcze raz. Cześć kochani, to SantiTis. Witam Was, kochani moi, w ten piękny czwartek. Dzisiaj przychodzę do Was oczywiście z mega, mega dużym denkiem i zobaczymy, co zużyliśmy z mężem z chemii kosmetyków w sierpniu. Ja jeszcze mam trochę mokre włosy, no ale dobra, jest lato, wyschną. Słuchajcie, naprawdę jest piękna pogoda i ja się tak modlę, żeby było naprawdę we wrześniu pięknie przed tymi Włochami. W poprzednim vlogu pokazałam Wam plan tej wycieczki, no i zobaczymy, czy się uda ten plan zrealizować, ale to jeszcze trochę czasu do tego i na pewno Was do Włoch zabierzemy ze sobą. No i zróbcie sobie kawkę, kochani. Już mi coś tam wypadło. <laughs> Zróbcie sobie, kochani, miłego oglądania. No i co? I mam nadzieję, że umilę Wam poranek. Także przygotowałam sobie już tutaj worki na śmieci, bo sporo tego plastiku w tym denku. No, kawka pewnie u Was już zrobiona, to możemy zaczynać. Ja teraz kawki nie piję, bo wypiję ją w pracy. Właśnie też dostałam wiadomość, że mam zastępstwo ten tydzień i po prostu już mi się nie chce, bo ledwo co ktoś przyszedł do pracy i już chory. To jest po prostu coś... A mam naprawdę napięty ostatnio grafik, bo włączyłam siłownię w to i te vlogi i to trzeba tak naprawdę, mam to podzielone co w jaki dzień. Jak jeden dzień zawalę, no to już będę miała zaległości. Bo się patrzę na zegarek, jest 1:40. Bo ja oczywiście nagrywam denko wcześniej, już mam 3000 kroków zrobionych. Już czy dopiero, no nie wiem. Dzisiaj sobie pospałam, wyspałam się i dobrze zrobiłam, bo żebym mogła do wieczora w pracy być i myślę, że wezmę jedzonko ze sobą i kolację już w pracy zjem, żeby późno nie jeść. No dobra, kochani, no to zaczniemy od chemii. Zużyty cały Lenor. To jest jeden z moich ulubionych, bo pięknie pachnie. Jak na przykład już mam końcówkę, to wlewam do tego wody, wymieszam, tak żeby, no bo wiadomo, dużo zostaje w butelce i wlewam do garnka albo zalewam wrzątkiem i wtedy, nie wiem, czy do szklanki, czy do czegoś, pięknie potem wtedy w domu pachnie, jak się wrzątek wleje i to jest relaks. I to duft terapii, terapia zapachowa.
No i to jest zapach kwiatowy, także piękny, mi się bardzo podoba, także lecimy z tym. To jest jeden. Drugi płyn, ten z Eden, perfumy do tkanin z Biedronki. Jak ja je te jasne już, myślę, że to już chyba ostatni jest, bo one tak nie pachną w praniu, jak tamten ciemniejszy różowy. I ja go zużyłam głównie do tych, no do podłóg i do, tak jak kanapę przecieram na mokro, to takim oto płynem. No i trzeci, słuchajcie, również z Biedronki. Piękny jest zapach, bo to jest w ogóle zapach czego? Już Wam mówię, bo... Dobra, bo zanim ja znajdę, o jakim to zapachu jest, to... O, jest. Olejki eteryczne, pomarańczy i czegoś tam jeszcze. Dobra, nieważne. Pięknie pachnie, ale ten chyba mnie uczula, bo jak wyprałam pościel, słuchajcie, jak świeżo ubrałam pościel po tym płynie, jak ja się drapałam w nocy, no nie szło po prostu i wydaje mi się, że on mi nie pasuje, co nie znaczy, że każdy będzie miał reakcje alergiczne, ale ten nie pasuje mi coś, ten albo tamten. Nie, ten zielony, zielony. No i dobra, to mamy trzy płyny, słuchajcie, zużyte. Oki, standardowo Geruch Entferner z Beckmana, zużyty w tym miesiącu, czyli ten, co, no ten środek, co niweluje brzydkie zapachy z pralki, chociaż teraz częściej ją czyszczę tę pralkę i fajnie, pranie super pachnie. Dobrze, co tam jeszcze z takiej chemii? No to kosteczki do kibeleczka, do kibelka. To są nasze ulubione. Jak mogą być w ogóle kostki do kibla ulubione? No mogą. <laughs> SantiTis je ma. Zielone, raz, że najlepiej jakoś tak o, to jest zapach oceanu, nie? No ale one najbardziej jakoś tak nam podpasowały. I tutaj w opakowaniu było aż 6, także zużyliśmy z chemii to, co tu mam, papier toaletowy, zwykły z Aldika, ten Coquette.
Papier toaletowy, a tu co mamy? A tutaj tam ręczniki kuchenne, gąbki do mycia naczyń, bo ja oczywiście dużo zmywam. Niestety. Kolejne ręczniki papierowe i kolejny papier toaletowy, także dajcie znać w komentarzach, ile zużywacie papieru toaletowego. No nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. <laughs> W ogóle ile jest w paczce? A 10 rolek. 10, czyli 20 rolek na miesiąc zużyte. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. <laughs> Dobra. Więc dalej, płyny do naczyń. O, tu widać, że już jeszcze z wodą trochę, bo ja zawsze jak zostaje płyn, takie osad, resztki, to zawsze wlewam wody, wypłukuję. Także dwie i trzecia. Te kupowaliśmy w ogóle ten, Jezu. Ja zapominam polskich słówek, słuchajcie, mi jest łatwiej powiedzieć Spülmittel po niemiecku niż po polsku. Płyn do naczyń. Dobra, płyn do naczyń. I ten kupiliśmy wtedy w Düsseldorfie nawet, bo ja zawsze jak wchodzę do hotelu, czy tego są szklanki, a nie mam swoich, to myję po prostu, no bo nigdy nie wiadomo, czym są one umyte. Także w ogóle będziecie się śmiać z nas, jak na Włochy się będziemy pakować, to po prostu wszystko będę miała ze sobą. Mydełko, magnolia, o zapachu magnolii, całe takie. A! Ha, ha! Kochani, nie, przepraszam, 30 rolek papieru. Znalazłam jeszcze jeden. <laughs> 30 rolek papieru. Proszek do prania z Lenoru i on mi najbardziej pasuje. Kapsułki przestałam używać, ponieważ kapsułki nie do końca się rozpuszczają w 40 stopniach, a nie wszystkie ciuchy piorę w 60. Więc stwierdziłam, że już tych kapsułek nie będę kupować i potem jak taka jest nierozpuszczona, to potem właśnie z tej pralki śmierdzi, z tych odpływów i tak dalej. Więc używam proszek. Dlaczego mały? Bo uważam, że w mniejszych opakowaniach lepiej pachną. Tak uważam, niż w tych dużych. Chusteczki do sprzątania, ja nimi 3 opakowania, w sensie nie 3 chusteczki. Ja nimi przecieram, jak widzę, Gdzieś tam kurz, to przetrę. Jak akurat nie sprzątam domu, a widzę, coś mnie denerwuje, to przetrę takimi chusteczkami. No niestety mam taką manię, że na przykład jak coś nie jest na swoim miejscu, to też przekładam na to dane miejsce, dlatego mój mąż ma przekichane. I ja zawsze widzę, jak on na przykład coś przełoży, coś ruszał, zawsze zauważę. Tu kolejne, chciałam wykorzystać już te takie dla dzieci, więc ja też je używałam do sprzątania. Zaprzestałam używania ich do twarzy ze względu na szkodliwe tam substancje. I tu papier toaletowy, to najczęściej taki rozpuszczany, to najczęściej na wyjazdy biorę ze sobą. I tutaj mamy no, chusteczki do twarzy, do ciała, takie. I jeszcze jedne, czyli w sumie trzy opakowania. Mąż będzie wynosił śmieci, to mu przygotuję. Jak to SantiTis jest asocjalna i nie lubi spotykać sąsiadów. Ale ostatnio przyznał mój mąż, że tego sąsiada on wcale nie rozumie z góry. Tak gada, sepleni czy co, nie wiem. Ja nigdy go nie rozumiem. Żele pod prysznic Fa, standardowo on euro kosztuje i ten fioletowy bardzo mi się spodobał. Puh, ten ładnie pachnie. To taki, to jest jakiś w ogóle z Polski brzoskwiniowy, chociaż ładnie zawsze mi pachniał. I tutaj ten z Adidasa też ładnie pachnie dla mężczyzn. Czyli trzy żele? Nie. He? To ja więcej w ogóle. I tu jest czwarty żel, z czego trzy dla kobiet. Ten też mi się podoba bardzo. Z czego zawsze mój mąż mi podkrada, dlatego on tak mało zużywa. I potem ja się dziwię, czemu ja mam, ciągle mi brakuje tego żelu pod prysznic, a to on, kłamczuchu ty. Przyznaj się, że podbierasz. Szampon do mycia włosów. I ja kupuję taki hipoalergiczny i po nim nic mi się totalnie ze skórą głowy nie dzieje. Nie jest wysuszona, podrażniona, bo któregoś razu miałam tak, że musiałam robić peelingi, bo przez Head and Shoulders. Head and Shoulders nie wolno używać za długo, bo te przeciwłupieżowe i tak dalej, to właśnie one jeszcze bardziej powodują, nasilają ten łupież. Także ja nie polecam Head and Shoulders. Dajcie znać, czy używaliście i co o nim sądzicie.
No i tutaj płyn micelarny i któregoś razu w Denku kłamałam, że on jest tańszy niż inne jakieś Garniery i tak dalej, jest w tej samej cenie. Ja go po prostu z przeceny kupiłam. No, to cały taki płyn micelarny i tutaj mamy, a słuchajcie, jest jeszcze ten czerwony, straszny Duszdas. Nie cierpię go, bo on strasznie farbuje fugi, częściej trzeba ten prysznic, w sensie fugi pod prysznicem szorować i zakazałam mężowi brania tego. Musi kupować, wybierać inne. Jeden, moja Rexona i najbardziej lubię Rexonę, bo nie podrażnia mi pod pachami skóry, nie zostawia jakichś plam, nie pocę się tak, nie śmierdzę po tym. Po innych jakoś tak mój pot, nie wiem, jakoś dziwny jest. Wyszło na to, że mój mąż wyrzucił swoje, a prosiłam go, żeby odkładał. No nie przegadasz, nie przegadasz. Dobra, no to wyszło na to, bo zużył, widziałam, że zużył. Ostatnio też coś przyłapałam go, że wyrzucał. Chusteczki higieniczne, 3 paczki zużyte w tym miesiącu, nie miałam jakoś kataru. Pasta do zębów. Tutaj mam cały zmywacz do paznokci zużyty. Krem z Ritualsa, co jeszcze dostałam od Doroty M. Powiem Wam, że on fajnie nawilżał skórę, ale dla mnie brzydko pachnie i jakoś no nie mogę. Jakoś tak ładne opakowanie, fiolet tego fajnie się prezentuje, ale i dobrze mi nawilżał skórę, ale jakoś tak no, ten zapach bardzo mi przeszkadza. Musiałabym wypróbować jakieś inne. I dobra, to jest szkło, jak to w Niemczech segregujemy szkło do szkła. Serum z Eveline nawilżające, bardzo fajne, ono mi podpasowało, a teraz kupiłam serum połączone z kremem w 2 w 1 i mega pachnie w ogóle i podpasowało mi, także takie serum zużyte jeszcze. Zużyłam, kochani, liftingujące pady pod oczy, bo miałam, o to jest papier, to też osobno. Potem takie nawilżające, no to liftingujące, a to nawilżające pady też. No czasem wiadomo, wstanie się, są jakieś worki pod oczami i takie coś do lodóweczki wsadzić, nałożyć, cudeńka.
Chociaż ogórek jest najlepszy. I dwie maseczki z Eveline nawilżające z hialuronem, dwie maseczki, potem z kolagenem z Eveline maseczka i potem taka maseczka z drobinkami. W którymś vlogu z pielęgnacją mówiłam, że nie polecam tej maseczki, no bo ma te drobinki, słuchajcie, czułam, że jak rozsmarowywałam tą maseczkę, to czułam, że mi podrażnia skórę i dosyć, dosyć niebezpieczne te drobinki, bo to te drobinki tak jak te cekiny, co się na stół wykłada i tak dalej, to jest dokładnie to samo, więc nie polecam, naprawdę nie polecam takich maseczek błyszczących, świecących, a ja je kupiłam chyba w Action, jak się nie mylę, albo dwie maseczki aloe vera nawilżające z Schaebens, coś w tym, przepraszam, trzy zużyłam, coś właśnie mało ostatnio maseczek nakładam, bo po prostu nie mam czasu. Maska taka w płacie z hialuronem z Schaebens, wiadomo, Schaebens to jest moja firma, którą lubię, nigdy mi nic się nie dzieje po tych maseczkach, wręcz przeciwnie, pomagają mi. I tutaj z Schaebens miałam maskę na włosy, na połyski, na to, na nawilżającą i taką, i powiem Wam, że mega włosy były po tej maseczce wygładzone, także również mogę polecić taką maskę. Tusz do rzęs, ja używam tylko ten, żaden inny, inne mi nie pasują. Ten ma taką szczoteczkę, taką większą, taką o. I on mi naprawdę podpasował kolor czarny. Uważam, że to jest najlepszy tusz z Maybelline. Tak, i on kosztuje przeważnie 8 euro. Trochę kosztuje, ale powiem Wam, że na długo starcza. Puder w sumie bronzer. Ja kupuję bronzer zawsze w Biedronce z firmy Bell i teraz go też mam na sobie, bo ten kolor, powiem Wam, że mi najbardziej podpasował i to jest, w sumie nie wiem jaki to jest kolor, numer 02, jakbyście tam, bo chyba są jeszcze inne takie poprzepołowione, że są dwa razem. Nie, to ten mi najbardziej pasuje i na długo mi wystarczył i jakoś nie robi mi plam na twarzy. To jest ok. Dobra, to jest plastik. Zapach z Aril, odświeżacz powietrza. Pewnie jeszcze jest coś tam w środku. Ej, słuchajcie, nie. Wykorzystałam do samego końca. O zapachu Leśnych owoców i no naprawdę ładny, naprawdę ładny i ja te zapachy kupuję w Biedronce. I kolejny zapach taki w żelu z Aril i to była konwalia. Piękne. Najczęściej otwieram i zostawiam w łazience, żeby tam, no w małym pomieszczeniu, bo na duże to tak nie działa. No i taki zapaszek konwalia mogę polecić. Pięknie pachnie. Perfumetki mieliśmy też, to jest jakaś męska i bardzo mi pasowała, jak mąż się psikał nią. Potem miałam Valentino zielone, piękny zapach, podobał mi się. Michael Kors Georges, nie, chyba też, tak, podpasował mi też ładny zapach. Tutaj Dior męski, sportowy nie podobał mi się, jak mąż się wypsikał. Chloe, o, słuchajcie, Chloe mi mega podpasowały te perfumy. I jeżeli będzie jakaś przecena czy coś, na pewno je kupię, bo powiem Wam, że ja czułam ten zapach przez cały dzień. Ja lubię czuć się, że lubię czuć, lubię wiedzieć, że pachnę po prostu, a nie śmierdzę, a inne zapachy mi się jakoś ulatniają i ten bardzo, bardzo mi podpasował. Przecież zapamiętałam, jak wyglądają, to zapamiętałam, to sobie zamówię. Tutaj mąż miał perfumetkę z Prady, ale była, powiem Wam, że średnia. I tutaj ze Skandala ta. I teraz pytanie, która mi się bardziej podobała? Kurczę, nie wiem, chyba ta mi się bardziej podobała. U faceta ja lubię, jak facet jednak dobrze pachnie. I tu w sumie mam te perfumetki, mogłabym zobaczyć. Valentino. No, Valentino piękny. Aha, miałam jeszcze Diora, Blooming Bouquet, czy jakoś tak, Miss Dior. To takie kwiatowe, to mi nie podobało się. Ten klasyczny Dior. To powiem Wam, że no to ładny, ale nie trzymało się, jakoś ulatniało się. Georges. Georges to był Michael Kors.
No i ładny był, tak, ładny był. Tutaj Giorgio Armani My Way, to chyba nawet nie miałam tutaj. To taki średni, no i te Chloe. No, Chloe śliczne. Śliczny, śliczny zapach, taki mój, słodki. A tutaj mam zapach z DM-u i to była w sumie tak, też śliczny zapach i on to był akurat z tą nakrętką czarną, a jest taki z nakrętką białą, fioletowy i ten fioletowy pachnie podobnie jak Alien z Muglera, taki tańszy zamiennik zapachów i powiem Wam, że w DM-ie bardzo często są wykupione, że jest szał teraz na te zapachy. I co pachnie podobnie do Aliena? Ja nie wiem, co tu jest napisane. Firma Aimal i Sacrifice, czy jakoś tak, taka fioletowa, taki fioletowy flakon, słuchajcie, i ja ten zapach kupiłam na lotnisku za 30 euro jakieś i pachnie również podobnie do Aliena. Bardzo. Także też taki tańszy zamiennik i ten zapach mi się dosyć długo utrzymywał, także byłam zadowolona z niego, ale flakon ma śliczny. <laughs> Jak ktoś jest fanem, jak ma wystawkę tych zapachów, flakonów, zbiera różne, to ten jest taki fajny. <laughs> Tu jeszcze jakaś, a no jakaś druga Chloe miałam dwie, ale nie wiem jakie, to już obojętne. W końcu zużyłam te świece z Ikei, których nie polecam. Ja je tylko kupowałam pod kolor i tylko dlatego, także mi one nie pasowały, nie pachniały, ale szkło, słuchajcie, nie zużyję, bo mi się nie podoba. No nie podoba mi się to szkło. Zazwyczaj takie szkła ozdabiam jakoś, ale jakoś nie mam weny ostatnio na takie rzeczy. I ostatnia rzecz w tym denku, kochani, to podkład Max Factor Facefinity All Day Flawless 3 w 1 i taki. O, i ja miałam odcień SPF, Boże, miałam odcień Beige 55 taki. Oczywiście tą pompkę już wyrzuciłam, no bo to tak, to ja. No i słuchajcie, Czy on był kryjący? Nie. On mi nie podpasował. Bardziej ten lasting, bardziej on zakryje te niedoskonałości, ale ten mi jakoś nie podpasował, ja go zawsze z jakimś mieszałam. Dobra, zakrętkę dajemy do plastiku. Takie dwa wory. Takie dwa wory denka. Słuchajcie. No i co, kochani, ja Wam życzę mega pozytywnego dnia. Mam nadzieję, że miło Wam się piło ze mną kawkę. Co prawda ja jej teraz nie piłam, bo wypiję w pracy, ale mam nadzieję, że Wam jakoś towarzyszyłam. No i co, i zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, lajka, komentarza. Dajcie znać, co używacie z tych produktów, co ja pokazałam dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, czy jest jakiś produkt, którego totalnie nie polecacie, a który Wam przypadł do gustu. No i oczywiście dzięki, że oglądacie, jest Was tutaj coraz więcej, cieszę się bardzo. Słuchajcie, jeszcze nie przemyślałam tej kwestii odnośnie rozdania na 400 subskrypcji, bo jeśli na 500 subskrypcji mają być koszulki, to wolałabym więcej pieniążków włożyć na te 500 subskrypcji, no bo jednak ta wysyłka trochę mnie kosztuje do Was. To nie jest tak, że mnie to nic nie kosztuje, muszę jednak tych pieniążków trochę wydać, więc jeszcze się zastanawiam, ale w najbliższym czasie na pewno Wam dam znać. Normalnie już mam chrypkę, muszę już pędzić do pracy, bo no już w sumie w zasadzie tak, powinnam już jechać. Jesus, jest 14:06, żeby tak za 20 być. No i dobra, ja się z Wami, kochani, żegnam. Śmieci podstawiam mężowi, żeby on wyniósł i tyle. Miłego dnia, kochani, buziaki, pa, pa!